Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam następcę znanego modelu Rockrider 560S, którym jest Rockrider ST900S. Rower został udoskonalony względem poprzednika w paru aspektach, o których dokładniej opowiem w dalszej części. Występuje w trzech rozmiarach ramy i waży 13,4 kg, co jak na fulla w tej półce cenowej moim zdaniem jest bardzo przyzwoitym wynikiem. Kosztuje 3699 zł i przeznaczony jest na turystyczne wycieczki rowerem górskim. Przy zakupie roweru pamiętajcie o założeniu karty Decathlon, ponieważ zyskujecie dożywotnią gwarancję na ramę oraz jeden darmowy przegląd do pół roku od zakupu. Zapraszam do oglądania. Rama wykonana została z aluminium 6061. W rozmiarze M waży 2,5 kg i jest o 200 g lżejsza od ramy w modelu ST540S dzięki podwójnie cieniowanemu przedniemu trójkątowi. Rama dla większej sztywności i pewności prowadzenia posiada taperowaną główkę. Tylny amortyzator o skoku 120 mm oparty jest na systemie jednozawiasowym z łożyskami maszynowymi zapewniającymi większą trwałość. Kupując rower z pełnym zawieszeniem, najważniejszą jego cechą jest dobra amortyzacja. Tylny damper o skoku 120 mm to powietrzny X-Fusion O0 Pro L, który specjalnie dostosowany jest do tej ramy. Za pomocą specjalnej wysokociśnieniowej pompki do amortyzatora możemy dostosować charakterystykę jego pracy do wagi użytkownika oraz do swoich preferencji. W połączeniu z przednim powietrznym amortyzatorem RockShox 30 Silver, również o skoku 120 mm, rower świetnie tłumi drgania i daje dużo komfortu podczas jazdy po wyboistych leśnych ścieżkach. Ważną zmianą jest zastosowanie blokady skoku Combo Lock 2.0, w której zwiększono pierścień oraz zmniejszono skok, przez co działa płynniej i łatwiej jest nam blokować amortyzator podczas jazdy po płaskich odcinkach. W porównaniu z modelem Rockrider ST540S możemy zablokować obydwa amortyzatory, co jest dużą zaletą tego modelu. Najbardziej zauważalną zmianą w Rockriderze ST900S jest przejście na napęd 1x11. Jego największymi zaletami jest prostota, brak powtarzających się przełożeń i łatwość obsługi tylko jednej manetki. Osprzęt, który zastosowano, to 11-rzędowa grupa MicroShift, która działa szybko, precyzyjnie i naprawdę poprawnie. Po wizycie w siedzibie Rockridera w Between Village we Francji i rozmowie z inżynierami marki dowiedziałem się, że osprzęt MicroShift został sprawdzony pod względem parametrów i odpowiada technologicznie grupie Shimano Deore, więc szczerze mówiąc bardzo przyzwoicie. Największymi plusami tego napędu jest zastosowanie kasety o zakresie przełożeń 11-46.
W połączeniu z korbą SRAM o 32 zębach daje nam bardzo miękkie przełożenie, pozwalające na podjechanie większości wzniesień. Mamy tu również zastosowany podwójnie wzmacniany łańcuch KMC X11, który przy odpowiednim dbaniu o napęd nie będzie nam się tak szybko rozciągał. Z pozostałych informacji zastosowany mamy mostek z pięciostopniową regulacją od 0 do 30 mm w górę oraz poszerzoną do 720 mm kierownicę dla lepszej zwrotności. Rockrider ST900S wyposażony jest w hydrauliczne hamulce tarczowe Tektro ze 180 mm tarczą z przodu oraz 160 mm z tyłu. Do rekreacyjnych wycieczek MTB siła hamowania jest w zupełności wystarczająca. Koła 27,5 cala zbudowane są na dwukomorowych obręczach z piastami na łożyskach maszynowych dla większej płynności. Obręcze przystosowane są do systemu Tubeless Ready, a więc jazdy bez dętek. Wystarczy nałożyć taśmę, wentylki, zalać płyn uszczelniający i cieszyć się z zalet jazdy bez dętek. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest zastosowanie specjalnego uchwytu na licznik na górze rury sterowej. Jest to wygodne rozwiązanie, aby zamontować licznik bez utraty miejsca na kierownicy. Sam korzystam i polecam. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że spodobał Wam się film o Rockriderze ST900S. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Do zobaczenia na szlakach. Cześć!